Żeby opowiedzieć całą historię tego pokoju akwarystycznego, muszę się cofnąć do samego początku. Film z metamorfozy garażu na pokój akwarystyczny pewnie widzieliście już wcześniej. Kolejnym krokiem był stelaż, który zrobił mój brat. Na Zooegzotyce we Wrocławiu porozmawiałem z właścicielem firmy Nexus o możliwości zamówienia akwarium dla Apistogramma. Miało to być akwarium 240 litrów. Właśnie widzicie moment, kiedy akwarium do mnie dotarło. Ale żeby powiedzieć prawdę, muszę powiedzieć, że dotarło wcześniej. Mój sąsiad Tomek tę delikatną przesyłkę odebrał. Jeszcze raz bardzo dziękuję za odebranie tej przesyłki. Jak już wcześniej wspominałem, akwarium jest od firmy Nexus. Link znajdziecie w opisie tego filmu, jakby ktoś był zainteresowany ofertą tej firmy. Dodatkowo od tej samej firmy zostały zamówione płyty pod akwarium na stelaż. Jak widać, przesyłka dotarła cała, nieuszkodzona, krótko mówiąc, solidna polska firma, a takie należy po prostu polecać i ja to w tej chwili robię.
Witajcie moi kochani w ten piękny, bardzo pochmurny listopadowy dzień. I teraz pewnie wielu z Was się zastanawia, dlaczego tak się jara z tego pochmurnego listopadowego dnia. Ano dlatego, że dzisiaj właśnie jest bardzo ważny dzień w życiu mojego fish roomu, dlatego że dzisiaj będziemy startować to szkiełko 240 litrów i to będzie pierwsze akwarium, które zrobię w tym właśnie fish roomie. Jak mogliście już oglądać wcześniej, była aranżacja terrarium od firmy Aquatech, którą jakby tylko obserwowałem. Musiałem nabrać doświadczenia, musiałem się uczyć od najlepszych. Dzisiaj wydaje mi się, że na tyle mam doświadczenia, że sam wykonam oczywiście to akwarium. Zostańcie ze mną, powinno być ciekawie. Zobaczymy, co tutaj wymyślę. Na razie mam taki zarys tego projektu, ale jak to wyjdzie, zobaczycie na końcu filmu. Widzimy się za chwilę.
Zapraszam wszystkich do darmowego serwisu ogłoszeniowego i bazy firm z branży akwarystyki i nie tylko. Akwa-Market.pl.
Pozwólcie mi na chwilę wstępu do głównej części tego filmu, czyli aranżacji tego akwarium. Jestem winien Wam kilka bardzo ważnych informacji, które mogą się Wam przydać, ale nie muszą. Niektórzy będą tym zainteresowani, ale niektórzy już przeciwnie. A więc to, na czym stoi to akwarium, to stelaż, który wykonał mój brat. No, po prostu zajmuje się takimi rzeczami zawodowo, a to wykonał po godzinach pracy, więc bardzo fajna rzecz z jego strony. Dużo by mnie to kosztowało, zrobił mi to zupełnie za darmo. Kilka słów o akwarium. Akwarium wykonane przez firmę Nexus o wymiarach 120 cm długości, 50 cm wysokości, 40 cm szerokości. I jest to zrobione akwarium z normalnego szkła, czyli float. I teraz powiem Wam, że trochę żałuję, że nie zamówiłem z OptiWhite, ale okej, jakoś to przeżyję. Pod spodem, jak widzicie, jest filtracja do tego zbiornika, czyli Fluval FX4. Na górze są lampeczki, które miałem kiedyś już jeszcze dawno w swoim akwarium 240 litrów z roślinnością. To są lampy Fluval. Nie znam modelu, nikt mi za to nie płaci, więc <laughs> nie muszę mówić dokładnych nazw. Z tyłu wymyśliłem, że będzie czarne tło, a cała aranżacja będzie się składać z korzeni, które wynalazłem, że tak powiem, w firmie Hapet i czerwonych kamieni z lawy, czerwona lawa, też z firmy Hapet. Kiedyś pokażę Wam film może, jak to dla mnie wybierano. Bardzo fajna opcja, bo po prostu napisałem im, co potrzebuję, no i tam wybierali, a dodatkowo powiedziałem im, wiecie co, weźcie, powiedzcie ludziom, że można tak robić i zróbcie z tego film, a ja Wam pokażę. Kiedyś pokażę Wam to i się przekonacie, że naprawdę można powiedzieć im, co chcemy i oni wybiorą nam odpowiednie korzenie, czy kamienie, czy korzenie i kamienie.
Cała aranżacja ma wyglądać na taki brzeg jeziora, mówię, rzeki Ameryki Południowej. I tutaj będzie raj, pragnę tak zrobić, żeby był raj dla ryb z rodzaju Apistogramma. Przyznam Wam się, że troszkę się ekscytuję. Troszkę mój język nie nadąża za tym, co chcę powiedzieć, co chcę Wam przekazać. Dlatego wydaje mi się, że to by było na tyle. Przystępujemy do aranżacji tego zbiornika. Ja już nie będę mówił Wam na żywo, tylko po prostu będę starał się skupić tutaj na tym, co tu robię, a Wy będziecie gdzieś tam co jakiś czas słyszeć mnie w tle, ale to już dopowiem, że tak powiem, z mikrofonu.
Dobrze, zaczynamy aranżację akwarium. Na dno poleciał preparat, który ma sprawić, że w akwarium, a w zasadzie w jego podłożu, zagnieżdżą się o wiele szybciej pożyteczne bakterie. Ten preparat nazywa się Shōka. Całe akwarium postanowiłem postawić głównie na produktach polskiej firmy Yokuchi. Jako taka baza dla podłoża właściwego na dno pójdzie jeszcze Ganban Power Base. To taka mieszanka pochodzenia wulkanicznego z dodatkiem szczypty różnych mikroelementów od firmy Yokuchi, które sprawią, że podłoże jest bardziej porowate i zapewnia świetną cyrkulację wody i odżywia rośliny od korzeni. Jak widać, postanowiłem zrobić mieszankę wybuchową i dodałem trochę Vulcano Mineral od firmy JBL. Czy to poprawi podłoże? Nie wiem, czy tak się robi. Pierwszy raz tak robię. A dlaczego tak zrobiłem? Bo po prostu miałem za mało materiału od firmy Yokuchi. Volcano Mineral JBL-a używałem bardzo często w moich zbiornikach. Teraz po prostu dodam też tu. A co z tego wyjdzie? Sami zobaczycie. Czy powinno się mieszać te podłoża ze sobą? Kompletnie nie wiem. Baza pod podłoże jest skompletowana, więc nadszedł czas, żeby ułożyć całą aranżację. Tutaj taka mała alegoria, ale powiem Wam, że w każdym filmie reżyser zaczyna od wyboru głównych bohaterów. W moim przypadku też tak było, z tym, że ja postanowiłem do tego zatrudnić firmę Hapet. Jak widać, głównym bohaterem tego filmu będzie korzeń o wyjątkowej urodzie.
No ładne cacko.
Mówię Wam, że kiedy ten korzeń zobaczyłem pierwszy raz, to od razu wiedziałem, co mam z nim zrobić. Od razu wiedziałem, gdzie jego miejsce. Ale do średniej wielkości akwarium, takiego jak to 240 litrów, przy pomocy jednego korzenia rzadko kiedy można ułożyć całą aranżację. Dlatego teraz zobaczycie kolejne kroki powstawania tej aranżacji, moich przemyśleń i prób z dekoracjami, czyli kamieniami i korzeniami. Żeby być dokładnym i powiedzieć Wam wszystko, do tego projektu użyłem dwóch rodzajów korzeni, czyli korzeń drift i korzeń mangrowiec. Jak widać, też użyłem lawy wulkanicznej w kolorze czerwonym. Oczywiście wszystko od Hapetu. Zapewniono mnie, że nie tylko ja jestem tak obsługiwany. Wystarczy napisać do nich, czego potrzebujemy, jaki rodzaj materiału, ile sztuk, jaka wielkość i oni sami skompletują nam zamówienie i następnie wyślą do nas. Jak widać, powoli aranżacja nabiera kształtów. Przepraszam, że może nie pokazałem tego mega dokładnie, jak ten proces budowy wyglądał, ale serio, film musiałby trwać co najmniej 2 godziny, a tego przecież nikt by nie wytrzymał. Żeby podłoże się nie przesypywało do niższych partii akwarium na piasek, użyłem do tego waty akwarystycznej. Warto po prostu zawsze o tym pamiętać. Podłożem, które tutaj zostanie użyte, jest Jiban Soil od Yokuchi. Kiedyś używałem tego podłoża i było naprawdę dobre. Dlatego w tym projekcie postanowiłem ponownie wrócić do tego podłoża. Jak widać, tył akwarium już jest zasypany podłożem, które jest delikatnie jaśniejsze od tropiki, której często używam. Stąd też mój wybór. Zależało mi, żeby to podłoże było trochę jaśniejsze. To co? Warto byłoby zrobić jakąś plażę z przodu tej aranżacji. Do tego użyłem kolejnego już przeze mnie sprawdzonego produktu, czyli JBL Zanzibar w kolorze River. Według mnie w tej aranżacji naprawdę będzie dobrze wyglądał. Gotowa aranżacja właśnie wygląda tak. Trzeba jeszcze rzucić jakieś drobne kamienie na przód, żeby to bardziej naturalnie wyglądało. Mam taki mój mały patent, że czekam, jak wszystkie rośliny się ukorzenią, dlatego że niekiedy te rośliny przesadzam z miejsca na miejsce. Niektóre rośliny po prostu przygniją, wyrzucam je. Kiedy już wszystko będzie ułożone, będzie mi się podobać, dopiero wtedy dodaję tak zwane detale, czyli podsypię jakiś drobniejszy żwirek, dodam jakiegoś korzonka, tak to wszystko zaaranżuję, żeby wyglądało w miarę naturalnie, żeby po prostu przypominało naturalne środowisko. Aranżacja gotowa, więc przyszedł czas na uruchomienie tego bydlaczka. Przypominam, jest to filtr Fluval FX4. Za chwilę zobaczycie, co wymyśliłem tam jako media filtracyjne. W tego typu zbiornikach według mnie musi być dość dużo filtracji biologicznej i dlatego dodam tam sporo BioRings oraz 3DS Filter Media od Aquaspecto. Całość po zalaniu wygląda właśnie tak, a jakie tu rośliny posadziłem, opowiem Wam już w kolejnym odcinku. Napisz koniecznie w komentarzu, czy ta aranżacja Ci się podoba i czy ryby z rodzaju Apistogramma będą tam się dobrze czuły. Jeżeli jest coś, o czym nie powiedziałem w tym filmie, a chcesz się dowiedzieć, to pisz śmiało, ja na każde komentarze odpowiadam. Pozdrawiam serdecznie akwaryści, zaglądajcie do mnie na kanał, czy pojawiają się nowe odcinki. Jak już mówiłem wcześniej, mogą być filmy nowe we wtorki, w soboty, no i oczywiście live'y przeważnie w czwartki. Jak widać, jest co oglądać, więc zapraszam. Cześć!